Siemano, witajcie, z tej strony Tymorex i dzisiaj, jak widzicie, będziemy grali w Brawl Starsa i będę próbował no, trochę obniżyć Dynamike'a, bo tak trochę, tak trochę mam zaniżonego. W sumie nie, nie aż tak trochę, ale no jest zaniżony. No i będę go obniżał dzisiaj. Spróbujemy na tabeli, na, znaczy na tabeli, na arenie zadymy i zobaczymy, czy to się uda, czy tak raczej nie za bardzo. Zaczynamy rundę. No tutaj to może być łatwo, ale nie musi. No to nie jest bocik. Aha. To, o, on... Co on zrobił? By... No ja też sobie zbytnio nie radzę. Ale dobra. A. No w sumie dobra. Żeby tego nie właśnie. Jest dobrze. No i posz... Poszło. O, te... Na tych robocikach sobie nabijemy ulta. Jakbym tylko jeszcze umiał w nie trafiać. To by też było dobrze. No. A. A to będzie łatwa runda. Już trochę będę miał mniej obniżonego tego Edy, Edgar, kurde. Dynamike'a. Nie no. To jest łatwiutka wygrana, no. Udało się. Jest dobrze. Jeszcze dwie rundy tak wygram i będę miał obniżonego. Na sto pięćdziesiąt kredytów to mało.
Ale jeszcze dwie, nie. Tak dwie, trzy rundy. Wcześniej trochę źle powiedziałem, że dwie. Tak dwie, trzy. A nie patrzyłem na przeciwników, może być ciężej tym razem. Bo nie popatrzałem na nich. O nie. To, a nie, to poko. Nie widziałem go. Nie. Nie. Nie, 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 nie. I w sumie moż-, mogę, widzowie, takie wyzwania sobie teraz zrobić, że po prostu będę się starał w na przykład pół godziny odniżyć tego dynamajka. Pół godziny sobie dam na to wyzwanie. I zobaczymy, co to będzie. Czy odniżę go, czy tylko jeszcze bardziej zaniżę. Jak na razie, no tak średnio idzie. O ja. Nie. No, średnio idzie. I to bardzo średnio. Już pięć minut minęło na nagraniu. Wy tam możecie mieć trochę krócej. Ale minęło pięć minut już. To mi jeszcze zostało dwadzieścia pięć minut. Oczywiście wiadomo, no nagranie będzie krótsze. Ale ja będę grał przez trzydzieści minut. O ile telefon mi nie padnie. Nie, zaraz go podłączę i będzie dobrze. Ja teraz będę, widzowie... O, trochę mi laguje. Poczekajcie, trzeba zrobić jedną sztuczkę. No, jeszcze gorsze lagi. Widzowie, coś... Co to się dzieje? Poczekajcie. Coś nie tak jest. Coś jest nie tak.
Nie no nie, no o co chodzi? To, no nie, no nie wytrzymam. No, ciekawe jak się... O, zaczęło działać. A poczekajcie. A teraz? Jak podłączę telefon? Dobra, teraz jest dobrze. Nie wiem, skąd te lagi się brały. A dobra, ja was tam nie będę zanudzał aż tak y, tym graniem. Możliwe, że wam tam timelapsa puszczę. Będziecie widzieli w przyspieszeniu tam, jak gram. Także już nie będę się odzywał, tylko będę timelapsa puszczę. Także ja już gram, nie będę się odzywał. Nie jest zbyt dobrze. Aha.
No, ta runda, widzowie, chyba będzie przegrana. Zaraz zobaczymy, oby nie, nie, szans to my nie mamy. Chociaż nie wiadomo jeszcze, ale zobaczymy zaraz, co tu z tego wyjdzie. No ajajaj. No, Kaju. Idę na tego Kaju. Nie damy mu im. Nie damy, no. Już go pokonali. No i fajnie, idą na naszą bazę. Yy, no i po nas, dobra. Yy, zmienimy chyba tryb, widzowie. W napad dawno nie grałem. Patrzę, co w klubie piszą tam. Nie wiadomo. Zobaczymy, w napad zagram. Teraz trochę bez timelapsu pogram. Albo w sumie, no trochę w rundzie tam bez timelapsu, trochę z timelapsem. Fajnie, oni już na nas jadą i w ogóle, a my jeszcze nie. Zostaw ten safe. Nie. Co to było?
Ha, ha, ha. No Edgar, Edgar jakiś walnięty jest. Chodź. No Mandy! Mandy! Mm. No wywalajcie. I ochrona. No dobra, nie, no nie. Znowu przegrałem, widzowie. Czasami ciężko jest po prostu się wygr-, o, haha. W nagrodę. W nagrodę. O. <laughs> Ludzie mają konto od początku. To będą jakieś spoceńce po sto tysięcy pucharków. To ja naprawdę nie ręczę się. To już widzę, że oni mają po sto tysięcy pucharków. Brawl Stars, czy wy możecie naprawić te dobieranie przeciwników? Mi dają jakichś przeciwników, którzy mają dwieście trzysta pucharków. A w przeciwnym teamie sto, sto pięćdziesiąt, dwieście tysięcy pucharków. Nie no, mała różnica, nie? Nie. Nie no, mała różnica pucharków tylko, nie? To w sumie tak, że nikogo nie zabiliśmy jeszcze. Yy, poczekajcie. Trzeba wyjść z tej rundy. Proszę bardzo. Porażka, tak. Profil czterdzieści tysięcy, trzydzieści siedem, sześćdziesiąt cztery. A mój team? czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem. Nie wiem, dziwne to jakieś. Ogólnie zostało, no nie, znaczy, no prawie siedem minut. Lekko ponad siedem minut zostało. Tego challenge'u nie, nie uda mi się raczej challenge, challenge'u tego przejść. Ale nie, dobra, nie ma co gadać źle. Może mi się uda ten challenge zrobić.
No, ta rundka może być wygrana. Nie, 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 nie. Aha, zabił mnie. Na łucie to raczej nie zadziała. Leży, leży, leży. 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 To była szybka runda. Okej. Okay. Ja mam pięć eliminacji. Widzowie. Zostało sześć minut do końca. sześć minut do końca. I znowu mi dali chyba tego samego, co miałem wtedy. Bo coś kojarzę. Jednego tego samego chyba mi dali. I Edgar, nie, no nie, Edgar, Edgar, serio. Na nagrodzie jeszcze. Jeszcze na hiperze. Leży Edgar. Prawie. Chyba. Leży. Hmm. Teraz ja leżę. No ty. Ja wiedziałem, że on to zrobi. To było do przewidzenia. To było do przewidzenia. Że jak w niego rzucę, to on rzuci. Znaczy rzuci. Jak ja w niego rzucę, to on skoczy na mnie. On znowu to zrobi. Jak nic. Znowu to zrobił, widzowie. Czy ten? Ta runda jest jeszcze do wygrania. Jest jeszcze do wygrania. Tu jeszcze jest nadzieja. Czemu go nie zabiłem? Nie ma nadziei. Zostało dwadzieścia sekund do końca. Edgar z hipergą na mnie skoczył. Weźcie go. Weź ubijcie. Mm. I zostało do końca trzy, poczekajcie, trzeba obliczyć cztery, sześć, siedem, osiem, cztery minuty.
Cztery... Który ja raz mówię, że zostały cztery minuty? Chyba pierwszy. Nie, czy, ja, czy ja już mówiłem, że cztery? Nie, to mówiłem, że sześć zostało. cztery, trzy i pół minuty. trzy minuty trzydzieści sekund zostało. trzy minuty trzydzieści sekund. Kruk! trzy minuty. Już po, poniżej trzech minut. Dwie minuty, dwie minuty i trzydzieści sekund. Właśnie teraz wybiło. Czy ja ten challenge wykonam? Wątpię. No już tak naprawdę za piętnaście sekund. Poczekajcie, dobra, ja muszę się skupić. Już dwie minuty zostały. Za chwilę będą dwie minuty, poczekajcie. Już dwie minuty zostały, widzowie, tylko. Serio. Zabij chociaż tego kruka. Czy jest sens, żebym jeszcze grał? Oczywiście, że jest sens, żebym jeszcze grał. W sumie już tak naprawdę nie ma, bo yy, półtora minuty zostało. Ale myślę, że to będzie ostatnia runda, jaką zagram. Już będziemy kończyć ten odcinek niestety. Właśnie ja w opisie film, znaczy w opisie kanału dodam. Będziemy nagrywać różne gry. Każdemu się będzie mogło spodobać inna. Czemu ja się mu pokazałem? Czemu wy go nie zabijacie? Zabiliście go, dobra. Jesteście jednak mądrzy, to jednak nie jest. Włączę jakąś tępą ochronę, Edgar. Ale przynajmniej nie ma tego gadżetu, który mu dodaje ulta w kilka sekund. Tak, on tu jest tu. On na mnie skoczył. Ja go tutaj power keeperuję. Co power keeperuje to? Dobrze. Dobra, ty trzydzieści sekund, widzowie, zostało. Dobra, ale tak o. Jak już będzie nawet po czasie, to, to mi jedną rundę, widzowie, dokończę. To mi jedną, jedyną rundę. I kończymy, bo zostało dwadzieścia sekund. To jest nierealne, żeby w dwadzieścia sekund ich wybić.
Już może i jest. No ja już nie wybiję ich. Zostało pięć, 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 no pięć sekund do końca zostało. trzy, dwa, jeden. I tak naprawdę w tym momencie powinien się zakończyć ten mój challenge. Ale ja go nie mogę zakończyć, jak jestem w środku rundy. Już widzę, jest ponad trzydzieści minut. Ale trzeba dokończyć ten challenge. Znaczy dokończyć. Rundę dokończyć. Bo tak naprawdę tylko rundę kończę i papa. Z Brawl Starsem, z odcinkiem. Zabili go na szczęście. Nie, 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 nie. Nie. Mam Loła i Edgar mnie atakuje. Dobra, niepotrzebnie. No, minuta ponad czasem, dobra. Jedną rundę wygrałem. Jeszcze nędznika dostałem. No widzowie, challenge, challenge'u nie udało się wykonać, niestety. Także w tym odcinku to już będzie na tyle. I co? Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Obczajcie następne odcinki, znaczy następne i... no, następne odcinki. No i na razie. Widzimy się w następnym odcinku. Mówię to drugi raz, nie? Na razie.